Składzie. Bramkarzem drużyny Drwali z Czarnego Dunajca jest bramkarz Hosniak Paweł z numerem 35. Witamy go serdecznie. Następnie z numerem 68 to jest Dzielski Marcin. Proszę Państwa, z numerem 5 Kubacki Przemysław. Z numerem 29 Miętus Krzysztof. Z numerem 17 Kubacki Łukasz. Z numerem 8 Palewnik Krzysztof. Z numerem 99 Sojka Andrzej. Z numerem 26 Kuziel Wojciech. I z numerem 3 Bukowski Wojciech. Proszę Państwa, trenerem drużyny Drwali z Czarnego Dunajca jest Bukowski Jakub. Serdecznie witamy. Proszę Państwa, teraz kolej na prezentację drużyny miejscowego Tymbarskiego Klubu Hokejowego Harnasie, który w dniu dzisiejszym wystąpi w następującym składzie. Bramkarzem numer 1 Zwardoń Michał. Właśnie to widzimy go, prezentuje się właśnie tutaj w bramce. Witamy go serdecznie. Z numerem 88 Moskal Gabriel. Z numerem 6 Liszok Jacek. Z numerem 97 Kronenberger Dawid. Proszę Państwa, tutaj trochę się zatrzymam, ponieważ właśnie ten Dawid Kronenberger to jest syn obecnego naszego prezesa Wojciecha Kronenbergera, który jest jednocześnie trenerem drużyny Harnasi z Tymbarku. Z numerem 31 Pszołek Oskar. Witamy serdecznie, Pszołek. Z numerem 66 Dobosz Tomasz. Z numerem 7 Kęska Krzysztof. Z numerem 87 Kronenberger Wojciech. To jest właśnie prezes, grający prezes drużyny Harnasi z Tymbarku. Z numerem 2 Pachowicz Gabriel. Z numerem 16 Matląg Patryk.
Z numerem 6 Kęska Zuzanna, bardzo dobra zawodniczka. Z numerem 23 Wolak Filip i z numerem 11 Kęska Aleks. Jak wspomniałem, trenerem drużyny miejscowej Harnasi jest Kronenberger Dawid, a jego ojciec jest prezesem klubu hokejowego. Serdecznie dziękujemy właśnie za powołanie tegoż klubu, który już dobrych kilka lat po prostu wznowił tąże sekcję, prawda, która skończyła swoją działalność w latach 60. No proszę Państwa, za chwilę zbliża się już godzina 10:30, w tej chwili jest 10:20, żeby nie przedłużać, może do oficjalnego otwarcia i zamienienia kilka słów. Bardzo proszę wójta gminy Tymbark, doktora Edwarda Ptaszka. Bardzo proszę.